Cześć! To, co chciałbym Ci pokazać, to jak wygląda nasza platforma szkoleniowa od środka. Miejsce, w którym aktualnie się znajdujemy, to pulpit klienta, czyli swoiste centrum dowodzenia każdego z naszych kursantów. To, co tutaj widzisz, to po lewej stronie pasek nawigacji. Cockpit, czyli miejsce, w którym aktualnie się znajdujemy, mój profil, czyli miejsce, gdzie możesz edytować swoje dane, kursy, na które się zapisano, do tego za chwilę przejdziemy. Z ważniejszych opcji są jeszcze recenzje, czyli miejsce, gdzie możesz wystawić opinię o danym kursie, Twoje próby w quizie, czyli możesz tutaj przejrzeć wszystkie swoje wypełnione quizy w ramach danych kursów i pytanie i odpowiedzi. Do każdego z kursów, do każdej z lekcji możesz zadać pytanie dla instruktora i tutaj właśnie znajdziesz na nie odpowiedzi. Ok, przejdźmy teraz do zakładki, która najbardziej nas interesuje, w której dzieje się najwięcej, czyli kursy, na które się zapisano. Widzisz tutaj u góry trzy zakładki. Kursy, na które się zapisano, gdzie masz wszystkie dostępne kursy, aktywne kursy. Oczywiście są to wszystkie y, dostępne, wykupione przez Ciebie kursy. Aktywne kursy, czyli kursy, w trakcie których przerabiania jesteś, bądź których jeszcze nie rozpocząłeś, a także ukończone kursy, czyli są to kursy, do których możesz już pobrać certyfikat. Przejdźmy teraz do aktywnych kursów, czyli kursy, które już przerabiasz albo dopiero chcesz rozpocząć naukę. I jak widzisz, tutaj jest sześć dostępnych kursów. Przejdźmy teraz na przykład do kursu Podstawy spedycji. I tak właśnie wygląda nasz kurs od środka, czyli jak widzisz, po lewej stronie masz zawartość całego kursu, czyli spis wszystkich lekcji. Możesz to ukryć, jeżeli chcesz i chcesz zająć się tylko i wyłącznie wideo, ale możesz też to mieć otwarte. I tak jak widzisz, możesz przerabiać lekcje po kolei, bądź od razu przejść do jakiejś konkretnej lekcji, która Cię interesuje. Przykładowo przejdźmy do lekcji dotyczącej konwencji C M R, na przykład list przewozowy C M R. I tak jak widzisz, po pierwsze i najważniejsze to jest film wideo, z których składa się większość z naszych lekcji. Na dole może być zawsze jakiś opis, a także jak widzisz, jeszcze jest tutaj zakładka załączone pliki, gdzie do niektórych lekcji dodajemy jakieś e, ważne pliki, dokumenty, ustawy i tak dalej. Większość naszych kursów kończy się egzaminem, e, który należy ukończyć, aby wygenerować certyfikat. Tak jak widzisz, ten egzamin to pięćdziesiąt jeden pytań i musisz odpowiedzieć na osiemdziesiąt pięć procent pozytywnie, aby ukończyć go i zaliczyć. Ok, wróćmy jeszcze na chwilę do pulpitu klienta, a dokładnie do sekcji kursy, na które się zapisano. I tutaj do ukończone kursy, czyli są to kursy, które już ukończyłeś lub ukończyłaś i możesz do nich pobrać certyfikat. W tym przypadku jest to transport ponadnormatywny podstawy. Klikamy pobierz certyfikat i tak jak widzisz, jest tutaj wygenerowany Twój certyfikat, który możesz pobrać. Możesz pobrać do niego adres U R L lub od razu wydrukować. To by było na tyle. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, to pisz do nas śmiało na Messengerze lub na kontakt mailowy biuro małpa spedytor kropka org. Dzięki, na razie.